No.
Z nami Piotr Lizak Lizakowski, siemanko.
Siemaneczko, witam wszystkich.
Ej, byczku, myślę, że marzenie nie jednej osoby jest bardzo prosto.
To współpraca z Prosto?
Tak.
Nie wiem, może tak być. Bardzo się cieszę, że jestem, można już powiedzieć to chyba oficjalnie, ambasadorem tej marki i dobrze mi się z nimi współpracuje, są bardzo w porządku.
Była bita piona z Sokołem?
Nie.
Kurde, gościu.
Jeszcze nie. Ale byłem w biurze Prosto, poznałem wszystkich pracowników, widziałem, jak to tam wygląda, naprawdę robi wrażenie i byłem na magazynie Prosto. Takie, stary, jakie oni tam mają rzeczy, winyle, na przykład płyty tego producenta Waco, winyl muzyki poważnej PZ i klasycznej, stary, takie perełki, kaseciaki, których nigdzie nie kupisz, no robi wrażenie.
No ja myślę, że tylko ktoś, kto lubi twórczość Sokoła i całej ekipy prosto skuma, jak to może być wartościowe dla pasjonata?
Teraz powiem coś, co może być troszkę takie kontrowersyjne, ale ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Sokoła. Doceniałem jego twórczość, ale bo ja jestem z Gdańska ogólnie. Bardzo dużo ludzi z Warszawy się utożsamia z tą muzyką. Ja bardziej byłem utożsamiany z muzyką z Pomorza, nie? Jak to w hip-hopowym klimacie bywa. Ale tutaj przyjeżdżając do Warszawy właśnie, wiesz, poznawałem ludzi, oni mi opowiadali WWO, to tamto, pokazywali stare numery, klasyki, Siwers, JWP, ekipa, znałem te ksywki, ale wiesz, poznawałem te historie od wewnątrz, nie? Jak poznałem ludzi z branży, bardzo mi się to podoba, cieszę się, że jestem z Prosto. No teraz mogę się nieskromnie przyznać, że Sokół jest na słuchaweczkach, Śródmieście Południowe.
Ja mega lubię, mogę wszystko, jak miałem trudne jakieś historie w szkole i chciałem się zmotywować, to co? Mogę wszystko. I to było takie jebnięcie, że wariowałem.
No fajnie, stary, cieszę się, że ty się cieszysz, że jestem w Prosto. <laughs>
<laughs> Się mogę dotknąć trochę chociaż. Byczku, Clout MMA miał być turniej, aktualnie jest solóweczka z innym przeciwnikiem. Widząc tu po twoich, widząc cię blisko, jak rozmawiasz z Hasanem, bitny z ciebie zawodnik, w sensie nie boisz się wyzwań.
No stary, ja mam 20 walk amatorskich w MMA, dwie w kicku, dwie w jiu-jitsu. Trochę się pobiłem, wiesz, są zawodnicy, którzy mają dużo, dużo więcej. Czego ja mam się obawiać? No jest sędzia, jest rywal, są zasady. To nie jest bójka na ulicy, żebym ja się czegoś obawiał. To jest sprawdzenie się sportowe. Dla mnie MMA to jest sport, nie jak niektórzy uważają, że to jest jakieś, wiesz, chuligaństwo czy coś. No czy ja jestem bitny? Tak, no lubię się bić, nie będę tutaj się oszukiwał, lubię się bić, zawsze lubiłem, dlatego poszedłem w sport, żeby spieniężyć jakby swoją pasję.
Jak reaguje na ciebie takie środowisko Bushido w sportach walki? Czy czujesz zazdrość, czy bardziej podziw pracy, którą wykonujecie w internecie?
A co znaczy Bushido w sportach walki?
Tylko prawilność, tylko sztywność, tylko prawdziwy sport i najchętniej umrę w ringu.
A właśnie ci powiem, że bardzo dobry mamy odbiór wśród sportowców, bo wielu zawodowych zawodników MMA Czy na przykład kickboxingu, czy boksu mnie obserwuje, pisze do mnie, dostaje od nich wiadomości. Bardzo wielu amatorów w Polsce do mnie pisze, że ich motywuje jeszcze do cięższych treningów i widzę, że ten odbiór jest dobry, propsują mnie i Michała, że weszliśmy do freaków, pokazując sport i fajny humor, nie robiąc patologii, że pokazaliśmy, że zawodnicy czy amatorskie jak ja, czy zawodowe jak Michał Pasternak też mogą jakby świecić wśród tych freaków, nie robiąc zbędnej patolii, nie?
No właśnie, wszystko jest klasą i też mam wrażenie, że między różnymi rodzajami kontentami poruszasz się bardzo swobodnie, że jesteś otwarty na różne działania w internecie.
Tak, ja się odnajduję w wielu kontentach, nie mam z tym problemu.
Słuchaj, pytam ciebie celowo, bo sporo widzów PapiTV to są ludzie, którzy interesują się wędkarstwem. Sam jestem wędkarzem. Z Jakubem Wikłaczem robiliśmy odcinek wędkarski pod Poznaniem. I pytanie, czy Lizak umie machać wędką?
Tak, zdecydowanie. Najbardziej lubię spinning.
Miałem się zapytać właśnie, bo nie wiedziałem, czy będziemy kolegami, czy nie. Jakbyś powiedział, że biała ryba, musiałbym skończyć ten wywiad, ale jak spinning gadamy dalej.
Tak. Zarzucałem nieraz na szczupaka, na gumkę, też na blachę próbowałem, nie? Ale taką mniejszą blachę miałem, to bardziej okonie brały. Lubię bardzo wędkarstwo, pochodzę z Gdańska, tam wokół jest wiele jezior. Najlepsza wioska w Polsce Przywidz, wioska cudów, tam bardzo dużo łowiłem ryb z moją rodzinką. Część mojej rodziny pochodzi właśnie z Przywidza i mój wujek świętej pamięci nauczył mnie łowić ryby, kurde, ale jaja były takie, łowiliśmy. I mogę się pochwalić, że jak miałem 12 lat, to z kuzynem, który był już starszy dużo, o kurde, to pojechaliśmy na jezioro na Dolnym Klonowie, to jest taka miejscowość, Dolne Klonowo, i wyciągnął szczupaka 9 kilo. 9 kilo szczupak, taka bestia, ale był taki stary, że już miał...
Że pływał w garniturze.
Nie, on stał w miejscu, tylko kuzyn dobrze rzucił i wiesz, w te zarośla, nie? No. Wrzucił i on po prostu musiał tam siedzieć i sobie chapnął ją. I go, my myśleliśmy, że o kłodę zaczepiliśmy, my holowaliśmy do niego. Nie my go ciągnęliśmy, tylko holowaliśmy do niego. On mówi, dawaj podbierak. Do podbieraka tyle tylko ogona się zmieściło. Jak go wyciągnęliśmy, 9 kilo szczupak, to jest naprawdę, jak dla ludzi, którzy nie wiedzą, to jest naprawdę bestia, nie? To on był taki stary i miał mega pogryziony ogon, że inne ryby już go musiały atakować, nie? Bo wiadomo, szczupak jest kanibalem i szczupak zjada szczupaka. I właśnie inne ryby już, inne szczupaki pewnie go atakowały, miał mega pogryziony ogon. A jest stara bestia, ale to mięso z takiego starego już się nie nadaje zbytnio do jedzenia, to tam ciocia zupę zrobiła z niego. <laughs>
Stary, dobra historia. Co byś powiedział w takim razie na wspólny wędkarski odcinek, ewentualnie streama IRL?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Słuchaj, my jesteśmy z Poznania. Mamy bardzo dużo różnych wód dookoła siebie, mamy też łowiska prywatne, jest gdzie połowić, wiadomo, że gorzej z rybą, ale stary, wyobraź sobie streamek albo nawet podcast na rybach, federek rzucony, cokolwiek, łowimy, ja lubię gotować, chillera, robimy sobie kiełbasę.
Karkóweczkę, na to musztarda, ketchup i lecimy.
A z brzegu czy z łódki?
Stary, może być z tego i z tamtego.
Fajnie. I wezmę pasternaka jeszcze.
Nie no, pasta musi być, nie?
Ale jaja będą, no. Ja lubię takie akcje, takie wypady.
Tle poleci prosto.
O, jak tylko wiesz, przy rybie cicho trzeba być troszkę, nie?
No, cicho, bo ryby spłoszysz.
No. Ale jak na spinning, to byśmy musieli bardziej z łódki, bym myślał.
Może być łódka.
I pod trzciny zarzucać. Ale jak na spławik, to chociaż można spławiki zarzucić, a spinningiem sobie dla zabawy z brzegu.
Generalnie nie można, ale co nie można, jak można.
No właśnie, bo są jeszcze te okresy i sezony, nie? W których to...
Są okresy, są sezony, ale generalnie nie można łączyć metod, chociaż nie wiem, czy tak jest aktualnie.
Ale tak jest w Polskim Związku Wędkarskim?
Wiem, że nie możesz mieć rzucone na grunt, jeśli machasz spinem. Chociaż musiałbym się zapytać mojego kolegi Adriana, czy dobrze mówię.
Ale tak jest regulamin?
Tak.
O kurde, to ja nigdy tak nie robiłem.
Natomiast jeżeli się mylę, a mogę się mylić, bo robiłem kartę wędkarską, jak miałem 12 lat, to na pewno ci mi wyjaśnią.
No to dobrze, że nigdy absolutnie tak nie zrobiłem i musimy sprawdzić to, zanim się wybierzemy na te ryby.
Tylko legitne wędkarstwo.
Tak jest, wędkarstwo moja pasja. Jest taki fanpage na Facebooku.
Lizak, od całej społeczności PapiTV po prostu trzymamy kciuki za ciebie, bardziej za całe wiano, bo macie taki dobry team spirit, robicie dobre rzeczy w necie, no i co? Niech się wiedzie i powodzi.
Dziękuję bardzo. I jakbym jeszcze mógł, to mogę pozdrowić sponsorów.
Tak.
Royal Collagen, postaw na jakość. Największy potentat na rynku kolagenowym. Street Cut Barber Shop, Gdańsk, ulica Słowackiego 4, najlepsze strzyżenie. Prosto, klasyk, wiadomo, zajebiste ciuchy. Kurde, dacie mi sekundę?
Chwila.
Jeszcze ten...
Rodziców możesz pozdrowić.
Nie, sejfów akurat nie mam, ale mam nowego fit. Kurde, tu nie ma internetu, taki kurde catering.
Twój catering.
Tak.
Czyli pozdrawiam też firmę cateringową, która dba o Lizaka. Wpadajcie na jego social media.
Na następny wywiad się przygotuję. Fizjoskok, najlepsza fizjoterapia w Warszawie, to wiadomo, no kurde, gość jest naprawdę potęga. Wszyscy do niego chodzą, Marian Ziółkowski, Norman Park i jeszcze MGN, suplementy, elegancka suplementacja. Polecam.
Dziękuję, powodzenia.
Dzięki bardzo.
Byczku, jak